Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem znajdujemy się na polu trawy. Zbieram właśnie ostatni, czwarty pokos już w tym roku. Nie jest tego za dużo, ale zawsze coś będzie. Parę belek więcej. Teraz jestem z prasą Lely Vergel sto, sto, cztery cztery pięć. O, tak, dokładnie taki model. Belki tak mniej więcej sto dwadzieścia. Krótkie siano to już bez noży jest robione. No i tak siedem, prędkość. Tutaj jak jest grubszy wałek, jak jest cień, cieńszy, to jadę na czwartym, no to nie wiem, to jest osiem coś pewnie, koło dziewięciu. Tak właściwie ostatni plon w tym roku. Już się nic nie zapowiada, żeby jeszcze zbierać jakiegoś plonu skądś. A jeszcze w sumie pozostawały nam takie łąki tam pod lasami, ale to tam będzie dwie, trzy belki. Bo to takie dzikie, to jeszcze tam nie lubią tego krowy jeść. Belki ładne wychodzą, w miarę równe, dobrze zbite. Dzisiaj ogólnie już taki miszmasz, bo rano na zarobkowo obornik ładowałem znajomemu. Potem jeszcze musiałem pięć hektarów powałować yy, zboża, pola zasianego, yy, żeby ładnie wyrównać, wygładzić pole, żeby to jakoś ładnie, sensownie wyglądało. Już powinno być uwałowane wczoraj, ale tak czasu nie było i tak się przeciągło do dzisiaj to wszystko. I wczoraj też woziliśmy obornik, oraliśmy na działce tutaj obok. I tak wyszło, że w końcu nie, nie powałowałem wczoraj i dzisiaj po tym ładowaniu obornika wziąłem, podpiąłem wał i wyskoczyłem. Trochę materiału nagra- nagrałem, to będzie jakiś tego filmik krótki. I teraz tata w tym czasie tutaj zgrabiał. I teraz ja wyskoczyłem z prasą, tam tata pewnie już przyczepę podpiął i pojechał na drugie pole zbierać belę. Mało jest teraz, już słabe było, ale no, nie ma czego się spodziewać po czwartym pokosie. Zapas paszy na razie jest, mamy co dawać.
Znowu będziemy po nocy owijać, bo już zachód słońca prawie. Ale teraz, żeby doschło trochę, żeby nie było takie bardzo wilgotne, bo to też takie belki są zawsze, jak są wilgotne, to się nieprzyjemnie to zbiera. Znaczy zbiera. Yy, daje, bo to później mokre takie i krowy, no niby jedzą, ale czy tak lubią, to znowu nie wiadomo. Śmierdzące takie jest, jak jest mokre. Ale jak zauważyłem, to te mokre bele, przynajmniej w moim przypadku, nie wiem jak tam u innych, najmniej się psują. Z reguły są najlepsze, jak są takie wilgotne, to nie ma ten, yy, pleśń się na nich nie pojawia żadna. A mieliśmy teraz taki mały, z takiego małego kawałka, muszę trochę zredukować, bo to grube jakieś. Z małego kawałka mieliśmy na, w zeszłym roku, na początku, bo było siane tam G P S, zasialiśmy i było później ścięte z łąką, no i nie chcieliśmy tam kawałka, no na cztery belki tam były, no to nie chcieliśmy tego zostawiać, żeby to prasować oddzielnie i sprasowaliśmy, jak jeszcze było takie wilgotne. No to teraz jak rozdawaliśmy te bele, to do połowy były dosłownie zalane wodą. Nic zgnitego, nawet bym powiedział, że tak w miarę się udały te belki, takie ładne były, tylko były cięższe oczywiście, jak są takie, to trochę więcej ważą zawsze. Już mam sprasowane ile? Yy, czternaście belek do tej pory. Prasa oczywiście jest zmiennokomorowa. Użytkujemy ją, nie wiem, dwa tysiące trzynasty albo dwunasty rok, nie jestem pewien do końca, chyba trzynasty. Ale nie, nie jestem pewien. Użytkujemy ją głównie na swój użytek. Jeszcze tam u wujka robione jest. U dziadków wujka jeździmy zrobić zawsze słomę, sianokiszonkę. Bo taki sam profil hodowli jak u nas. Yy, to jeździmy do nich. No i w żniwa jak robię, trochę prasuję, to zawsze tam znajomym tutaj z okolicy naszej zawsze jak ktoś chce, to podjadę, sprasuję. Ale nie robię jakichś tam wielkich sum zarobkowo tych bel, bo to i u siebie mam dużo tej pracy i tak. O. Tak?
No. Także tata ma małą awarię w ładowaczu, w ciągniku, którą wykryłem wcześniej. Niby ją naprawiłem, ale tak prowizorycznie. Znowu się odgięło, widać. Nie wiem, czy tam sobie poradzi, bo nie wiem, czy mnie zrozumiał, o co mi chodzi. Najwyżej jak sprasuję, to mu podjadę tam pokazać, o co chodzi. Zresztą jak sprasuję, to bele będą ten, bele będą ładowane tym. Tamten tylko pomocniczo w tym wypadku jest jako ciągnik do pomocy przy zwożeniu, żeby zawsze było lżej. Ursusik. Kiedyś to było jego, tur to było jego główne zadanie, on tylko z tym pracował. Teraz ten trochę tego przejął. Trochę, no większość, tamtemu trochę zostało. No i co, wracając jeszcze do, do, do prasy. Bardzo fajne urządzenie, przyjemne, trochę skomplikowane. Jak ktoś nie lubi złożonych urządzeń, bardzo żeby były skomplikowane budową, to nie polecam. Ale znowu prasa jest fajna, jeżeli jest dobrze ustawiona. Fajnie się z nią pracuje. Można całkiem niezłe wydajności osiągać w prasowaniu. Tylko że jak chce się mieć jak największą wydajność w tej prasie, to trzeba mieć coraz większy ciągnik, bo tak właściwie rekord wydajności na tej prasie mój osobisty to ustanowiłem na mniejszym ciągniku niż ten. Na stukonnym. Ten w wałku teoretycznie ma tam niecałe sto pięćdziesiąt koni, tam sto czterdzieści powinien mieć coś. Coś koło tego. Bo ma ten I P M. Ale na stukonnym ciągniku osiągnąłem lepszy wynik. Tak właściwie w sumie na tym nie sprawdzałem, ale nie, nie zanosiło się na to, żebym się zbliżał do tamtego wyniku. Wtedy to bardzo, bardzo się fajnie prasowało. Duże, ładne pokosy były. Akurat właśnie nie u siebie, tylko robiłem u znajomego zarobkowo. Chciał, żebym mu tam sprasował. W sumie to co roku mu prasuję. Za czterysta bel. Coś takiego. No to nie jest tak bardzo dużo. Mało też nie. Do siebie z reguły mniej więcej robię tak koło tego tysiąca, dziewięćset. Chyba w tym roku mamy dziewięćset z haczykiem sprasowanych bel do siebie.
Tu dziadka zrobiłem no ze trzysta sztuk może, albo dwieście, coś takiego. W tym roku tylko swoje, nic nie kupowali u dziadków, bo nie ten, bo im sporo zostało z poprzednich lat i ograniczyli się do własnej słomy. My co roku bierzemy tutaj w okolicy, gdzie możemy. Kto daje, to bierzemy, żeby tak mieć koło tego tysiąca, bo mniej więcej takie mamy zapotrzebowanie, bo jak mamy te dziewięćset bel, to nam mniej więcej wychodzi dwie i pół na dzień. Tyle mniej więcej potrzebujemy, bo do jednej obory dwie dajemy dziennie, tak właściwie, tak się wychodzi, powinno przynajmniej tak wyjść. A do drugiej połów, do drugiej jedna na dwa dni wychodzi. I tak mniej więcej powinno być i tak mniej więcej nam pasuje. Tak w miarę wychodzi. Tylko że czasem ta obora no, jest na głębokiej ściółce. No to jak po deszczach czy coś, to musimy więcej znowu ścielić. To pasowałoby mieć tego zapasu trochę więcej tych bel, żeby tak było. To tam takie, żeby tam było około tego przynajmniej tysiąca. No jak nie ma tysiąca, jest dziewięćset jak w tym roku, no to nic, to przecież nie jest bardzo gorzej. dziewięćset sztuk to zawsze ten, zawsze coś. Najwyżej ten, ktoś jak będzie wcześniej ciął jakiś jęczmień ozimy czy coś, to można kupić zawsze. W tym roku właśnie tak było, że wyszliśmy z belami, że nam miesiąc wcześniej już brakło. No to kupiliśmy hekt- z hektara jęczmienia belki ozimego. Akurat jeszcze się nam trafił, o kurcz, ale żem teraz zrobił. O, się popisałem teraz. No to się popisałem. Tak to jest. Jak się zmieni ustawienia i się pomyli guzik, to się wypuści belkę. I teraz coś to będzie musiał ładnie pozbierać. Dobra, prasę na chwilę zatrzymamy. O, ładnie się zestaw prezentuje.
O, dobre jest, ładne. Prawie że siano w sumie. <coughs> Tutaj trzeba ściągnąć od bojników. Już tam rowerem jedzie, widzę. O. Dobra. Tutaj jest otwarte. Brudny ten ciągnik, kurczę. Nieumyty. Teraz będą. Ludzie myśleli. Jak tak można, ciągnik nieumyty. No nieumyty, no zasuwa cały czas. Dzień po dniu. Nie ma czasu go umyć. Dobra, obroty. Tak to jest, jak się pracuje maszyną, to kiedy to umyć? Nigdy czasu nie ma. Człowiek nie ma czasu dla siebie w gospodarstwie, a to dopiero... No myśl, no. Od czasu do czasu trzeba, no. Trzeba umyć w końcu będzie go, bo już naprawdę jest umaziany. Teraz właśnie jest po wałowaniu, to jest cały w kurzu, dosłownie zasypany. Przedwczoraj padało. Jeszcze dwie beczki gnojowicy, nie, cztery beczki gnojowicy wywoziłem w deszczu. To też to, to się siewu przylepiło do niego. To się ładnie wzięło, rozmaśliło po szybach, po wszystkim. Tak to jest, kurczę. Maszyna brudna, człowiek brudny. Człowiek to się umyje. Maszynę to omydli. Tak to jest. Ważne, że maszyna zadbana technicznie. Sprawdzane jest poziom wszystkiego, czy się zgadza. Płynu chłodniczego jest mało, trochę ponad to, co powinno być, więc... Ale niedługo przegląd. To jak przyjadą, to im powiem, żeby uzupełnili. No to wstyd, żeby był bez płynu chłodniczego. Dobra. Tutaj zrobione. Tam to zbiorę na koniec. To jeszcze powinien być pokos na tym polu jednym. Przekładnie zboże wschodzi. Zielone pola się robią tam, gdzie posiane. Ładnie to wygląda. Jak już wzejdzie. Zielono. Jeszcze też widzę pole powałowane jak u mnie. To jeszcze równiutkie, to też fajnie wygląda, jak jest równo na polu.
Wygodniej się później robi, jak pole jest ładnie wyrównane. Trochę zredukujemy. tysiąc pięćset obrotów. Wałek włączony. Podbierak w dół. Trochę minąłem się z rządkiem, ale wszystko się da naprawić. Dobra, co cofniemy. Się zagapiłem. A słabo skręciłem. O. Trochę nie tak nisko podbieracz. Dobra. I leci. Ogólnie to już mamy, nie wiem, pierwszy tydzień października nam minął. dziewiątego października dzisiaj. Już później to już by się nie dało pewnie bardzo zebrać, bo na poniedziałek, tam wtorek, o, jak biegną białe zadki, jak zasuwają. I w kukurydzę zaraz, tak, rzeczywiście. Na szczęście już nie moja. Ta kukurydza nie moja, na ziarno ktoś ma posianą. Czy znajomy w sumie posiał na ziarno. W tym roku myślę, że może być plon ziarna z kukurydzy, bo i u siebie jak była cięta na kiszonkę, to widziałem, że jak wysypywali, to tego ziarka było sporo, takiego rozdrobnionego, przetrąconego. To myślę, że w tym roku może być, może będzie ta tańsze do siewu, chociaż wątpię, bo takich cudów to nie ma. Zawsze kukurydza droga. Fajnie, bo będzie jeszcze ten pokos, czwarty. Siano kiszonki nam na pewno starczy na rok. Kukurydzy zresztą też. Jest, wszystko jest ładnie. Na rok z delikatnym zapasem powinno być. Jeszcze nie skończyliśmy zeszłorocznej tak właściwie. No to mamy spokojnie prawie dwa lata. Ja widzę, po sąsiedzku też jest ścięta już trawa. Będą robić. Chyba cieli jak my, a nie ten, a nie, nie widzę, że nie ten, nie mają bardzo chęci tego ten. Na siano to raczej tego nie zostawią, bo nie ten, nie pogoda teraz. Wąski pokos jadę wężykiem. Nie żeby był, nie żebym był pijany. Jadę wężykiem, żeby ładnie ten, ładnie się rozkładała masa po prasie. Żeby nie wychodziły koślawe belki.
Zgrabiarkę mamy kunowską, tego Hajboba. Zgrabiarka, przytrząsarka tak właściwie. Fajne urządzenie. Nie jest tak dokładne jak taka typowa zgrabiarka, no bo to nie ma ten, to nie... Jak ktoś jest wielofunkcyjne z takich urządzeń, tak naprawdę jest do niczego. Ale tak właściwie to nie jest ani do niczego, ani żeby było... Nie jest jakieś super w zgrabianiu, ani w przetrząsaniu. Chociaż lepiej przetrząsa niż zgrabia, mi się wydaje. Bo przy przetrząsaniu to nie jest tak... Chociaż przy przetrząsaniu się ząbki lubią w niej pogiąć. A przy zgrabianiu potrafi tak rzucić trochę tym. Przydałaby się karuzelka zgrabiarka, ale na razie fundusze ograniczają w zakupach. Będą fundusze, będzie się inwestować, a teraz trzeba pracować na czym, na czym co się ma. A zgrabiarka dobra, bo w trzydziestce sobie chodzi. Nie jest jakaś tam niesamowicie obciążająca dla trzydziestki. Nie robi takich warkoczy jak te słoneczka. Przynajmniej tak u nas to się nazywa słoneczka, no nie wiem jak to tam wy nazywacie. Szczególnie jak lucernę prasuje i ktoś ma słoneczko, ktoś, no u dziadka jest zwinięte słoneczkiem, to czasem jak złapie tak ładnie zwinięty taki warkoczyk, to przez całą długość ciągnika potrafi przeciągać. Spod ciągnika wyciąga i najgorzej jak jest akurat kubka i się przyczep, ta przyczepa, prasa zacznie trochę dławić. Złapie taką tą, to jest wtedy problem. Dobra, bo to w sumie już nic ciekawego nie będzie. Doprasuję tutaj tą i tamten rządek i będzie na tyle z prasowania. Dlatego żegnam was wszystkich. Do usłyszenia, na razie, cześć.